Serdecznie pozdrawiam wszystkich internautów i od razu na początek podgapiłem coś w internecie fajnego, trochę stare, ale może być. Jesteśmy w Watykanie! A wy głupie w Mediolanie. O. Chciałem wam pokazać, co mam, pamiątkę taką się wzruszyłem, bo słyszałem o Korwin-Piotrowskiej, że jej się psy spaliły i koty. No strasznie smutne. Ja miałem taki gołąb kiedyś. To mój pierwszy gołąb. To taką mam pamiątkę po nim. Był bardzo kochany, bo jak latał po komnatach watykańskich, na wszystkich nasrał, a na mnie nie. Bardzo go lubiłem, Markus się nazywał. A potem miałem jeszcze dwa gołębie, to jeden się nazywał Luft, a drugi Hansa. Hansa była dziewczynką, znosiła jajcka. Bardzo ciepło wspominam tych gołębiów. Napiszcie, jakie wy macie zwierzątka u siebie, ale nie psy i koty, bo to wiadomo, każdy może mieć.